Moi drodzy, mecz Arabii z Hiszpanią to jest mecz też grupy C. Równolegle też trwa mecz Argentyny z Anglią. Będzie trwała. Dzisiaj Arabia gra o to, żeby wygrać tę grupę, żeby to rewelacyjna Arabia Saudyjska, która tak kapitalnie gra dzisiaj, chciałaby zwiększyć tę fazę grupową i zrobić wielką kolejną, wielką niespodziankę, wygrywając z Hiszpanią. Zadanie mega trudne, bo Hiszpania gra o wszystko. A Arabia chciałaby się utrzymać na tym pierwszym miejscu. Arabia też nie jest pewna awansu. Arabia też musi tutaj walczyć o to, żeby tego meczu nie przegrać. Skład obu drużyn, na bram, skład Arabii na bramce Al-Owais, w obronie Abdul Hamid, po lewej stronie Salman Al-Dawsari, Al-Dawsari, w pomocy po prawej stronie Mohamed Kanno i w ataku Al-Birekan, Al-Birekan. To jest skład Arabii Saudyjskiej, ta piątka, która gra diamentem w tym meczu. Skład Hiszpanii na bramce Unai Simon, w obronie Grimaldo, po, po lewej stronie Pau Torres, w środku pola Gavi i w ataku Ferran Torres. Dzisiaj skład inny niż w poprzednich meczach. Dzisiaj Hiszpania chciałaby zagrać trochę bardziej ofensywnie i chyba stąd te ustawienie drużyny hiszpańskiej. Oni ten mecz chcą wygrać pewnie, żeby się nie stresować i awansować do jednej ósmej finału. Moi drodzy, zapraszamy na ten mecz do Belbrown. Hymny obu państw, hymn Arabii Saudyjskiej. Kurwa jebana.
Hymn Hiszpanii, moi drodzy.
What's going on, people? It's your boy T back again for E A Sports.
Pełna hala w Melbourne, moi drodzy, Hiszpania kontra Arabia to jest dziesiąty, ósmy dzień, trzydziesty ósmy mecz tych mistrzostw, mecz grupy C. Godzina dwudziesta czasu australijskiego, u nas godzina dwunasta. U nas godzina dwunasta. Zaczyna Hiszpania, zaczyna La Furia Roja. W strojach e, zielonych Arabowie. Czy dzisiaj oni znowu zaskoczą? Zobaczymy, co zrobią Hiszpanie. Teraz
Looking for the leading goal.
Pau Torres. Szansa. Do tyłu teraz podanie do Unai Simona. Szansa dla Hiszpanii! Oban, po prostu poprzeczka. Ratuje teraz Arabię. Ależ ładny przechwyt teraz Pau Torresa. Hiszpania ma szansę.
Ale się raz nie udało. Zobaczymy, czy Arabia teraz wyjdzie z tej opresji hiszpańskiej e, ofensywy. Uwaga, teraz Arabia ma piłkę, zobaczymy. Czy pokusi się raz o strzał Arabia Saudyjska? Pokusiła się o strzał. Unai Simon nie ma rzutu karnego, absolutnie nie ma mowy o rzucie karnym w tej sytuacji. Teraz szansa. Gavi, szansa teraz dla Hiszpanii! Próbował Torres. A teraz Arabia Saudyjska, ale szczęście! Teraz, że to nie, nie był taki na tyle mocny strzał, że Hiszpania tego bramki nie traci! Broni Alowais, moi drodzy, teraz. Ależ teraz ruszają tutaj. Ale tymczasem bardzo ładnie się poradzili w tej sytuacji Hiszpanie. Mają teraz piłkę.
Patiently building up play, but can they take the lead?
Zobaczymy, jak się skończy teraz ta akcja. Strzał i gol! jeden zero dla Hiszpanii! Więc Hiszpania obejmuje prowadzenie w tym meczu. Gavi, Gavi, Gavi! Pablo Gavi!
Back on the way.
Hiszpania prowadzi i jest, proszę Państwa, co ciekawe, na miejscu drugim, bo Argentyna prowadzi w meczu z Anglią trzy do zera.
Two o'clock.
Tak, jest prawda, tak jest. trzy zero Argentyna prowadzi z Anglią. Teraz już trzy do jednego, popadła bramka, Jude Bellingham strzelił bramkę, więc Hiszpania prowadzi, jest, jest na drugim miejscu jak na razie w grupie na żywo. Arabia poza mistrzostwami świata, muszą teraz się w garść Arabowie i nie ma bramki, broni teraz to Unai Simon, ale pech Arabów teraz w tej sytuacji, szkoda. Saudyjczycy teraz mieli ogromny pech, że ta bramka nie padła. Teraz Mohamed Kanno. Atak Arabii Saudyjskiej. Al-Dawsari, czy ta Arabia strzeli? Mohamed Kanno, szansa, Abdulhamid. I ta piłka zaplątała się pod nogami, ale nie padła do bramki. Ostateczkę, teraz yy, tutaj Torres, uwaga, szansa! Ferran Torres, ale broni teraz to Alowais. Ratuje jeszcze Arabia przy życiu w tym meczu. Ale rewelacja, teraz rewelacja tego turnieju. Cztery punkty i wystarczy jeden punkt do awansu Arabii Saudyjskiej. Oni chcą ten mecz zremisować, co najmniej zremisować, żeby awansować do tej jednej ósmej finału. To jest ich cel.
That was a very tight first half there.
Do przerwy przegrywają jeden do zera, ale w druga połowa wszystko jest w ich ręk, w nogach, wszystko w nich w nogach dla Arabii Saudyjskiej.
Teams giving their all. In the second. Take their own Can't wait for the second half though.
I może się pokuszą o wyrównanie i awans do jednej ósmej finału Arabia Saudyjska. To była naprawdę wielka sensacja. Zapraszam za dwie minuty na drugą połowę.
Wracamy do Melbourne na drugą część tego meczu Arabii z Hiszpanią. Arabia przegrywa do przerwy jeden do zera. Zobaczymy, jak to odpowiedzą na to reprezentanci Arabii Saudyjskiej. Teraz szansa Abdulhamid, teraz Alowais.
Moving the ball around.
Albirkian, szansa i strzał! I nie ma bramki. Ale była ta szansa dla drużyny Arabii Saudyjskiej, ale to był ładny strzał techniczny, który no mógł się zakończyć naprawdę piękną bramką. A teraz szansa dla Arabii Saudyjskiej. Strzał i gol! Wyrównanie! Al! Moi drodzy, Arabia Saudyjska wyrównuje, ależ piękne uderzenie z pierwszej piłki. I to jest bramka Farisa Albikriana. jeden jeden Arabia Saudyjska już wyrównuje.
A więc Hiszpania znowu, ale więc Hiszpania znowu poza mundialem. Arabia na miejscu drugim, bo Argentyna wyszła na miejsce pierwsze, prowadzi cztery do jednego z Anglią w meczu równoległym.
Patiently building up play.
A w tym meczu może jeszcze Arabia wyjdzie na prowadzenie. To była naprawdę bardzo ciekawa, ciekawa sytuacja, gdyby się udało Saudyjczykom wyjść na prowadzenie w tym meczu. Teraz szansa Albiklian! Nie ma bramki. Teraz Arabia Saudyjska. Mohamed Kanno do, wycofuje teraz tą piłkę. No za lekko, za lekko, ale Arabia ma dobry wynik. Ale wystarczy jedna bramka dzieli różnicy, żeby to ten entuzjazm z twarzy Arabii Saudyjskiej, kibiców Arabii Saudyjskiej zszedł. Jedna bramka dzieli, ale czy Arabia to utrzyma? Czy ty się pokusi może o bramkę na dwa do jednego? Zobaczymy, może teraz. Uwaga, gol, nie! Broni to Unai Simon. Teraz Mohamed Kanno, Abdul Hamid. Szansa. Abdul Hamid, szansa teraz z lewej strony boiska. Abdul Hamid! Strzał i broni to Unai Simon. Teraz Hiszpanie próbują, ale nie ma bramki.
Only sixty seconds left.
Naprawdę to jest bardzo nerwowy mecz.
They're moving the ball well here.
To będzie mecz do ostatnich sekund. Otoczył się o awans, moi drodzy. Jeszcze nic nie wiadomo! Gol! Gol! Saud Abdul Hamid! jeden do dwóch prowadzi Arabia Saudyjska i to oni na ten moment są na miejscu pierwszym. Może będzie trzecia bramka dla Arabii Saudyjskiej! Gol! Arabia prowadzi trzy do jednego. To się dzieje na naszych oczach, ależ odpowiedź Arabii Saudyjskiej, ależ to jest piękne, najpiękniejsze w tych mistrzostwach. dziesięć sekund na tych mistrzostwach dla Arabii Saudyjskiej. Al-Dawsari. Czy to zdobycie Hiszpanii, czy to jest wywalenie Hiszpanii poza burtę z tego mundialu? Chyba na ten moment tak. Teraz szansa dla Hiszpanii. Hiszpania potrzebuje tak naprawdę czterech trafień do tego, żeby awansować. Arabia na miejscu pierwszym. Może będzie czwarta <laughs> bramka, to jest cztery do jednego dla Arabii Saudyjskiej. Co tutaj się dzieje? cztery jeden Arabia prowadzi z Hiszpanią. Czy to się dzieje na naszych oczach? To jest po prostu szaleństwo. Faiz Albikrian.
They're up again.
Do końca dwanaście sekund, a Hiszpania jest rozbita przez Arabię Saudyjską. To jest nieprawdopodobne. Hiszpania odpadnie po tak wysokiej porażce z Arabią Saudyjską. Co to za mecz? Co to za druga połowa Arabii Saudyjskiej? Skazywana na porażkę w całych mistrzostwach, oni wygrywają grupę z siedmioma punktami, wygrywając na koniec cztery do jednego z Hiszpanią. Oni wygrywają tą grupę z siedmioma punktami, Argentyna na miejscu drugim. Arabia miała więcej strzałów, więcej posiadania piłki, a przede wszystkim więcej bramek, aż o trzy od, od Hiszpanii. No co za druga połowa Arabii Saudyjskiej. Czy oni będą walczyć o Mistrzostwo Świata z taką postawą, z taką grą? No to abym się nie dziwił, jakby oni walczyli o Puchar Świata po tym meczu. To był, miał być mecz Hiszpanii, a to była druga połowa, po prostu jakaś katastrofa hiszpańskiej defensywy, a Arabia wtedy po, po, poczyniała na ich polu, połowie coś, co, co chciała. Arabia Saudyjska deklasuje Hiszpanię cztery do jednego. To jest fakt. To jest fakt. dwadzieścia strzałów Arabii Saudyjskiej, dwanaście strzałów w Hiszpanii. No co tutaj się dzieje? Awansuje Arabia Saudyjska z miejsca pierwszego, siedem punktów. Drugie miejsce mają, mają Argentyńczycy z pięcioma punktami. Trzecie miejsce mają Hiszpania z dwoma punktami. Ostatnie miejsce mają Włosi, poczekaj, co ja gadam, Anglicy z punktami, je, z punktem, jednym punktem. Mi się trochę przypomina mundial w Brazylii. Nie wiem, czy kojarzycie ten mundial, to była grupa śmierci. Kostaryka grała na tych mistrzostwach, grała, grała grupa z Urugwajem, Włochami i Anglią. I co tam się stało? Kostaryka siedem punktów w grupie, pierwsze miejsce. Anglia, ostatnie miejsce, jeden punkt. Czyli grupa, wymieniam, że déjà vu trochę z tamtego mundialu się mi przypomnia, przypomniała ta grupa śmierci. Arabia zrobiła to samo co Kostaryka, a ten mundialu w Brazylii. Dosłownie to samo zrobiła Kostaryka, co Kostaryka zrobiła Arabia Saudyjska. Dosłownie to samo, identycznie. Też siedem punktów, pierwsze miejsce w, gru-, w grupie śmierci i Anglia na ostatnim miejscu z jednym punktem. Była identyczna grupa. To była grupa śmierci dla Arabii, a mimo wszystko się udało zrobić wielką niespodziankę i przejść do historii. Arabia Saudyjska robi to samo. Brawo Arabia Saudyjska, cztery do jednego, zdeklasowali Hiszpanię w tej drugiej połowie. To był po prostu kapitalny mecz. Arbikrian, moi drodzy, z dwoma bramkami. Abdulhamid z jedną bramką, a on z jedną bramką. To był kapitalny mecz, historyczny mecz Arabii Saudyjskiej. I przejdzie do historii, naprawdę takie mecze, takie sensacje, to jest naprawdę coś pięknego. I Arabia to teraz zrobiła. Co tutaj się wydarzyło, to ja nie mam pytań, nie mam pytań. Arabia pokonuje Hiszpanię cztery do jednego i oni tą grupę wygrywają. Naprawdę, co tutaj się wydarzyło, to ja nie mam pytań. Arabia cztery, Hiszpania jeden. No oni grają turniej życia.
Brawo Arabia Saudyjska, naprawdę za tą piękną postawę. I oni będą chyba walczyć o coś naprawdę prestiżowego. Życzę im tego, naprawdę im tego życzę z całego serca Arabii, Arabii Saudyjskiej, ale oby nie trafili na Polskę, oby nie trafili na Polskę, bo z taką grą Arabia nas by pokonała, mi się wydaje. A ja do usłyszenia, ja się żegnam i zapraszam na mecze grupy, do mecze grupy D, bo to jest naprawdę szaleństwo, co tutaj się dzieje w mecz, tych meczach grupy D, grupy C. Znaczy już o trzynastej mecz Polska, Chile. Zapraszam serdecznie. I ja się żegnam i życzę wam miłego popołudnia i zapraszam na ten mecz Polski z Chile. To był mecz, teraz ten mecz, który przejdzie do historii, bo cztery do jednego żeby Hiszpania przegrywała z Arabią Saudyjską. To się naprawdę rzadko zdarza. Ja się żegnam, do usłyszenia i cześć! Karol Żykowski.